Dzisiaj kurwa wróciłem. Wróciłem o siedemnastej. No nie, słuchaj. Czekaj. No. Wróciłem o siedemnastej. O szesnastej. Pograłem sobie godzinkę. Wczoraj jak się pierdolnąłem na wyro, to do dwudziestej trzydzieści spałem. No i jest problem, bo muszę znowu wstać na ósmą. Czy na siódmą. Ty wyobraź sobie tutaj błogo. Eee, wyobraź sobie błogo na ten. Eee, kurwa z podwójnym expem, no. O kurwa, ale łogień to by był. Masz m, live'a, czy nie? Masz live'a? Dobra, czekaj, ja ci coś napiszę na P W. Mm.
Jestem wysoko, a gdzie są anioły? Nieważne gdzie pójdę, to za mną demony.
Daj mi na tropa ee, ten link do Discorda.
Nie wchodź mi do głowy, bo może ci poryć po tylu tabletkach. Jestem wyjebie ziomów, oklepią ci furę, powijam ci siano po drodze na górę. Chciałem tylko tego, za resztę dziękuję. Pierdolę jej łezki, bo już nic nie czuję.
Jak możesz.
Jestem wysoko, a gdzie są anioły? Nieważne gdzie pójdę, to za mną demony. Nie wchodź mi do głowy, bo może ci poryć po tylu tabletkach.
No tego co siedzimy.
Jestem wyjebie ziomów, oklepią ci furę, powijam ci siano po drodze na górę. Chciałem tylko tego, za resztę dziękuję.
Wiesz tam. Oj, oj.
Pierdolę jej łezki, bo już nic nie czuję.
Jeszcze.
Nie wiem, czy kiedyś się zmienię. Znowu na dole to duże ciśnienie. Gdziekolwiek nie jestem, pytają o ciebie. Nie wiem co byłem, bo szczerze mnie jebie, o.
Dobra, to no jak mogę. Takie szczere grupy.
Życzą mi zmiany na gorsze.
Ten magii są najgorsze, wiesz jak te magi biją?
Nie chcę się zabić, nazwałem to postem. Stare piosenki bywały w chuj mocne. Stary, ja nie żyję, kurwo, ból robi siano i bety na stole.
No.
Będę za chwilę dosłownie na moment.
Co?
Ja nie chcę cię widzieć, a muszę zapalić. Znów zamykam mordę, bo nie chcę cię ranić.
To chciałem, tak.
Bywały tu kurwy i bywały damy, co brały złotówki, nie kurwa dolary.
O kurwa, ale jebło.
Płaciłem za czułość, co nie miała granic, a dzisiaj to siano wypierdolę w dragi.
No tak.
Moje spojrzenie rozbierze te dziwki. Myliłem się co do osób mi bliskich. Tam gdzie był profit, Tam kurwa ich pyski przez łezki i szramy. Wciąż idę po zysk, to nie, nie płacz za mną dubowej płakać, nic bardziej nie boli niż jebana zdrada.
O, Kuba wszedł na, Discord, na Discorda ktoś.
Nienawinę o niej, bo to zwykła szmata. Już nikogo w życiu nie będę przepraszać, ta.
No.
Jestem wysoko, a gdzie są anioły?
Siema.
Nieważne gdzie pójdę, to sam.
Słuchaj, ja bym ci oddał Dark Queenów, nie? Bo ja...
Czekaj, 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 bo ty na live jesteś.
ja...
Zamk- Jak coś przypływowego mówisz, to nie. Bo ty na live jesteś. <laughs>
Weź kanał Midi na chwilę.
To. <clears throat>
Felix. No.
No, nie? Jak myślisz? O kurwa, hero, zajebiście. Mm, Spoko, zostało mi cały chuj. A co będziesz robił? Czy coś? Czy co? Hmm. Ja też mam pożyczkę, to ci... No to ci mogę... No to mogę ci podrzucić. Tą heroiczną chcesz? Dobra. Dobra, dobra. Luz, luz. O której kończysz live'a? Bo tak, żeby nie za późno, żeby grać w tą lolę. Słyszysz? Skończyłeś live'a już? A mi pokazuje, że jakby skończyłeś. Mm.
<clears throat> A, dobra, lol. Myślałem, że ty masz inny nastrój. A to zagar.
Ej, dawaj na teraz. Po miejscu jedno jest.
Słucham? Powtórz.
No dawaj na czołga. Po miejscu jest akurat.
Gdzie?
Trzy legi gdzieś tam są. No a Czunkera.
O. Ja to stoję na Mazurze, bo Mazur jeszcze dzisiaj legendy nie oddał.
Okej.
A w ogóle chcesz powiedzieć coś śmiesznego?
Ej, a ty masz tego duszka od Hespo?
Nie, nie mam.
Antyduszka?
Ja tego...
A chcesz?
Nie, ja tego, z tego nie korzystam. Ja mam w dupie tę legendę, ja sobie stoję jak gram. Tym bardziej, że nie umiem w-, iść spać, jak komputer jest włączony.
Ja sobie chyba na was zostawię na czołgu.
Słyszysz? Yy, pytałem się, bo widziałem, że szybki Alfons jest na Mazurze, no nie?
No wyjebali go z klatego, bo akurat siedziałem z nimi na TeamSpeaku i mówili, że ty te konto sprzedałeś i to był twój mulciak, nie?
No bo ja...
No to mówili, że ten, że go wyje, wyjebie, go wyjebali.
No tak. No tak, bo ja pisałem... Ale, ale Etonowi to chuj w dupę.
Bo co?
Mówię, że Etonowi to chuj w dupę.
Ponadto.
Tak, tak, tu siedzieliśmy całe noce, kurwa. A tak, to nie, kurwa, dwójka zamknięta. dziewięć dziewięć, kurwa.
<laughs> Tak. On tylko sobie na mulciakach tam stoi, nie?
No nawet nie wiem, czy to jest, ale to nie wiem, czy to on stoi. Znaczy wiem, że stoją tam ludzie, którzy nie są na mulciakach, ale...
Tak jak Gosik sto- stał dzisiaj na czołgu ten Durlik płakał do Hespa, żeby mu miejsce zrobił. Potem się spłakał, że Gosik stoi na trzech, na trzech tych, na trzech mulciakach, do tego trzy na tym.
<laughs>
Yy, każda na profil, na każdą inną profil, na legę.
No ja wiem, no to tam jest tak śmieszne.
I się spłakał, a jak Filaron, a Gosik takie coś, a jak Filaron i Jeton stali we, we trójkę na dziesięciu kontach, to mogli, a Hespo coś tam, no tego, no właśnie to było niefajne, ale musiał z nim coś tam poroz... ten, już tak, już tak nie będzie, coś tam. Ale nie no, Hespo jest taki wyrozumiały, on jest spoko.
No. Da się dogadać z nim.
Ej, chcesz kupić konto?
Które? Które? Twojego dropa?
Yy, Dragstar napisz.
Dre.
Drag, Dragstar napisz.
Lodoszczelniki ma buty z cichej, legi eventowe na osiem trzy, z Konga trzy legi, z Przyzia jedną zbrojkę.
Nie, daj mi linka do tego, dobra? Jak możesz.
Napisz sobie B G T Gulasz.
No to nie chce mi się tyle pisać. Robię instancję, wiesz?
No jakim robisz?
No, takiego to robię sobie kupiłem. Znaczy kupiłem. Już sprzedałem w pizdu. No.
Masz. A ten.
Gram sobie na nim.
Który level masz?
dwieście osiemdziesiąty czwarty.
A coś konto masz?
Gdzie?
A jaki nick masz?
No nie mogę ci powiedzieć. Potem, potem ci powiem.
Dobra.
O kurwa, fajne konto.
A dziku laniec hero złapał.
<laughs> Brechta z dzika.
Tak.
O kurwa.
Nawet osiem trzy nie wbił, tylko na osiem dwa stoi.
Jebaniutki. Ja mówię, że może, może.
Kurwa, zmienił profę. Patrz, wbił osiem zero, zmienił profę na tanca.
On, on do mnie tak. Leżałem jeszcze w szpitalu wtedy, no nie?
No.
I on do mnie tak. Katowo mi to nie, nie dupę. Dawaj, wbijemy osiem trzy i będziemy stać na grabku. Znaczy osiem dziewięć zero chyba?
No.
Czy coś takiego. Ja mówię, ja pierdolę.
A wiesz co ma na profilu, dziku? Bo wiesz, on zawsze antymultikonta, bo się boi, że go zbanują, nie? Wiesz co ma na profilu?
Że, ta, że gram z, mam, z, gram z bratem razem na jednym kompie?
Chcę sukę jak origami.
Gram na jednym kompie z bratem. <laughs> No to wyjeb.
Jestem taki wavy, że leci tsunami. Jestem arogancki, robię sobie flex czasami.
Jeszcze ty dziku.
Nawet jakby chcieli, nie pograją z nami, ej.
Gabryś. Trzy złote. Łosik.
No to fajny, klan fajny, gdzie on jest? Gościu ma trzy legi już. Założyciel ich, z graba dwie. Ja sobie, ja pewnie sobie ustawię.
Co? Jakie? Co? Weź, czekaj. Yy... Ja teraz muszę zobaczyć tego chłopa. Jak on ma legi z graba.
Mm, zbroję, hełm.
Ja pierdolę klątwę.
Tak. No to jest chyba lepszy trop. Jak na razie pewnie.
Dobra, Maziu.
Kurwa, goście mi chcą dać za to dwa G max. A jeden tam chciał dwa trzy dać, albo dwa pięć raz chcieli dać, to nie brałem.
No. Czyli czekaj, jak skończyłem całą instancję, to wyjdź stąd. Dobra, to idę już do ciebie do Itchen.
Ta, ale to i tak muszę się stepnąć, bo przecież mam całe torby zajebane. Hej.
A jaką profę masz?
Tropa.
Tropa?
Mhm.
To chuj nie będziesz mieć. Znaczy z tancami, łowcami, full hero masz zajebiście, ale z wojami po dwa H też, ale z resztą ciężko.
To jak to full secik będzie. Czy nie Fexit? A właśnie, chłop ci on dał tą barbutę, czy nie? Ja pierdolę. <clears throat> Mhm. A.